Dzieci panikują, to i jelenie atakują. Widzą, że mam coś w dłoni, kamerę. Mam prosty sposób, poka- pokazuję tak, że nic tutaj nie mam, nie ma krakersa, nie ma sprawy, chłopie, idź dalej, to cię od ciebie nic nie będę chciał.
Nara. I wcale się nie żegnam, a dopiero witam. Natomiast Nara to japońskie miasto wielkości Bydgoszczy. W Polsce może się kojarzyć raczej z pożegnaniem, co nie jest niczym nadzwyczajnym, ale najbardziej znane jest z jeleni. Są na każdym kroku, a jeśli masz krakersa, uu, będą twoim cieniem. Z tą różnicą, że cień nie gryzie.
W Polsce jest obchodzony Hubertus, czyli święto myśliwych. W tym czasie trwa rykowisko, bukowisko, do jeleni się strzela. Stety, niestety, w zależności od tego, jak kto woli. Tutaj strzelanie do takiego jelenia to zbrodnia. To nie są zwierzęta, które są do jedzenia. Nie, to są zwierzęta do podziwiania. Tutaj nieodzowny element kultury i religii szintoistycznej. Czy one są agresywne? Tak, dochodzi do przypadków, że turyści zamiast dać tego krakersa, którego gdzieś tam można kupić, zaczynają je denerwować. Widać, że gdzieś grzebią, jeleń przyzwyczajony do tego rodzaju przypadków podchodzi i zamiast krakersa dostaje selfiaka. No to taki turysta dostaje rogiem albo kopytem po łbie. I co do tego, ja uważam, że słusznie. Są dużo mniejsze, są znacznie mniejsze niż nasze jelenie szlachetne. Szlachetne zresztą odnosi się również do samej nazwy i bez wątpienia wyglądu. Ten jelonek ma pewnie z paręnaście kilo. One nie są za duże, ważą od czterdziestu do siedemdziesięciu kilogramów, kiedy są już duże, no to w porównaniu do naszych byków to już widać różnicę. Jeżeli ktoś w ogóle do Nary się wybiera, to właśnie po to, żeby zobaczyć te jelonki. One, jak widać, mają przypiłowane swoje rogi, ale są wszędzie. Jeleń w rowie. U nas widok spotykany bardzo często. Tutaj, jak widać, również. I na drodze tym bardziej. Jestem bardzo mocno zdziwiony i zaskoczony. Nie przypuszczałem, że jest ich tak dużo. Ten park jest mm, niewielki, paradoksalnie, bo to mm, zaledwie bodajże parę hektarów, ale tych jeleni jest około tysiąca. Tysiąca na stosunkowo niewielkiej przestrzeni. Chyba nikt im też nie przeszkadza w rozmnażaniu się. Niestety, zwierzęta te nie są odosobnionym przypadkiem, gdy przychodzi do sytuacji bardzo trudnych, czyli ludzka głupota. Ludzie, którzy karmią je nie tylko właśnie chipsami, jakimiś odpadkami. Chodzi o to, że one zjadają nawet plastikowe opakowania. Może tutaj być zaskoczenie dla wielu osób, które właśnie jak to, przecież w Japonii się nie śmieci. W Japonii Japończycy nie śmiecą. Natomiast sami turyści już niestety tak. Na nagraniach te jelenie Gdy ktoś się kłania, to i one się kłaniają. Rzecz jasna, nie jest to spowodowane jakimś altruistycznym czy też dobrym wychowaniem. Nie. Chodzi o jedno, o żarcie. Ale tutaj, jak widać, ten jeleń nie jest głupi, nie dał się zrobić w bambuko, nie jest osłem. Widział, że nie ma krakersa, to nie ma i pokłonu. Czy trzeba jechać do Japonii, konkretnie do Nary, żeby zobaczyć te wspaniałe zwierzęta? Nie, w Polsce też są. W Polsce do nich się strzela. Ale jak to w Polsce? Tak, w Polsce występują. Jest ich od około dwustu pięćdziesięciu do trzystu, ale te szacunki też mogą być nietrafione. One zostały sprowadzone na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Możni mają pieniądze, to sobie sprowadzali. Jak kupowali te jelenie, to później, po kilkudziesięciu latach, albo się im znudziły, albo już nie mieli potrzeby ich utrzymywania, stwierdzili, jedź ta, żyj ta, żryj ta, co tam w lesie znajdzie ta. Niestety takie podejście pokutowało przez wiele, wiele lat. Zostały wypuszczone, stały się gatunkiem inwazyjnym, teraz do nich się strzela, one zagrażają naszemu jeleniowi szlachetnemu. Ten nasz jeleń szlachetny może się z nim krzyżować, a jak się krzyżuje, to dochodzi do hybrydy i zamiast naszego wielkiego jelenia jest taki mały jelonek sika. Jeleń gryzie, jeleń małe dziecko to może zadeptać, jeleń małe dziecko może uderzyć rogiem, ale może też, jak jesteś starszą babcią i ledwo już chodzisz, dostać ze łba. The male deer. Uważajcie na chłopów. A dlaczego na chłopów trzeba uważać? Jest rykowisko. Teraz samce są pobudzone, wydają dźwięki godowe, chcą jak najszybciej przekazać swoje geny jak największej liczbie partnerek, to i potrafią walnąć ze łba. Aż ten się trochę obruszył. Nie dziwota. Trwa karmienie i głaskanie, czyli skrajny idiotyzm. Ludzi nie zna granic. O. Ten dźwięk słyszycie? No to właśnie trwa rykowisko. Tak naprawdę one są traktowane przez ludzi nie jak żywe zwierzęta, które mogą wyrządzić nawet krzywdę, tylko jak atrakcja turystyczna i misie. Wszyscy turyści, którzy tutaj przyjeżdżają, chcą zobaczyć nie Narę jako taką i świątynię, czy to, że była to pierwsza stolica. Nie, jelonki do głaskania. Bambi jak żywy. I chociaż są znaki, i chociaż są informacje, że tym bardziej dzieci nie powinny głaskać jeleni, bo są niebezpieczne i mogą zrobić krzywdę, to i tak wszyscy mają to wiadomo w głębokim poważaniu, a dokładnie w dupie.
Wdepnąłeś, to masz problem.
Nieograniczony dostęp do pożywienia, brak drapieżników oraz innych naturalnych zagrożeń powoduje, że liczba jeleni stale rośnie. Niestety, więcej jest zgonów, do których przyczyniają się ludzie wyrzucający śmieci, a które później przeżuwacze zjadają.
Sam przyjechałem do Nary, żeby zobaczyć te jelenie i żeby doświadczyć na własnej skórze, czy faktycznie jest tak, że ludzie traktują te zwierzęta jak maskotki. Nie, traktują je jeszcze gorzej. Coś, z czym można się bawić i w sumie mam taki ambiwalentny stosunek, bo z jednej strony sam w tym uczestniczę, ale chyba może trochę bardziej świadomie. Sądzę też, że to jest wyrządzanie krzywdy zwierzętom u nas. Czy tutaj podchodzi się do tego inaczej? Bez wątpienia. Uważam, że nie powinno się w ten sposób podchodzić do zwierząt, nawet jeżeli one są oswojone, bo to są już zwierzęta oswojone, które na pewno w naturze by sobie nie poradziły. Te konkretne tutaj, te, które są już w Polsce, są w naturze, jakoś sobie radzą, ale to z minusem dla nas. Agresywne? Że wcale nie są takimi pluszowymi misiami, jak mogłoby się wydawać. Nawet jeżeli nie mają rogów. Który wygrał? Chyba ten. A jeszcze nie, walka nieskończona. Spokojnie. No a tutaj oglądają. Japończycy to naród, który uczy się na swoich błędach, ale też na błędach innych. Czyli na pewno byli ludzie, którzy z psami przychodzili i straszyli jelenie, które następnie wbiegały pod koła. Byli tacy i nadal są, którzy zostawiają śmieci, albo tacy, którzy przeganiają zwierzęta dla cholera wie jakiego powodu. No zgadza się z tym, co mówię i narzeka pełnym głosem. Tak, panie jelenie? No tak. Trwa rykowisko, to i trwa rywalizacja. Walczą o jedną i tę samą samicę. I za nią biegną i zaraz być może będą ze sobą walczyć w pięknej scenerii toalety. O! Dochodzi do gryzienia.
Oh my God, what's going on, bro?
No pan został ugryziony w dupę.
Nie mamy nic, jelonku, nas nie gryź. Najważniejsze to nie panikować. Jeżeli zwierzę widzi, że uciekasz, to zaczyna cię gonić. Naturalny instynkt. Ale też to jest ciekawy przykład. Kłania się, bo myśli, że coś dostanie. To jest matka, łania, chyba tutaj nazwa nie jest inna. I mały koźlaczek, który się kłania, myśląc, że za chwilę dostanie coś do jedzenia. Czyli uczę się od matki tego zachowania, przekazan-, przekazane jest to zachowanie następnemu pokoleniu i następne pokolenie od człowieka się uzależnia. Kto by nie chciał, że taki piękny jelonek był blisko mnie. Jeszcze rogi, selfiaczek i radość z wykonania sobie zdjęcia.
Narę odwiedza około dziesięć milionów turystów rocznie. Przypuszczam, że zdecydowana większość z nich chce zobaczyć i nakarmić jelenie. Japończycy wykorzystują popularność zwierząt komercyjnie, sprzedają krakersy i ogromną liczbę pamiątek związanych z kopytnymi ssakami. Dlaczego w ogóle jelenie są w tym mieście otoczone aż takim kultem?
Jelenie mają ogromne znaczenie religijne. Według legend jeden z bogów, konkretnie Takemizanuki, chyba dobrze wymawiam to, mam taką przynajmniej nadzieję, miał przybyć na białym jeleniu. I od tego momentu te zwierzęta uważane są no, niemal za święte, jeśli nie święte. Dlatego mają istotne znaczenie religijne i odznaczają się taką delikatnością, ale jednocześnie wytrzymałością, co chyba widać, bo wytrzymują wszystkie te umizgi i wszystkie te dotknięcia ze strony każdego człowieka, który tylko do nich podchodzi. Są ewidentnym symbolem Japonii i też nie tylko samej Nary, ale Japonii. Dopóki będą jelenie, dopóki będzie Japonia. Mówię, patrząc na tego jelenia, bo on przypatruje się mnie. A, zobaczył kamerę, się odwrócił dziad. Mówi się o tym, że Kyoto jest taką stolicą duchową, religijną. Nara też może się pochwalić wieloma zabytkami, nie tylko samymi jeleniami i w takiej jednej ze świątyń teraz jestem. Ten stosunek, tak mi się wydaje, samych Japończyków do religii jest dość złożony. Nie widziałem w wielu świątyniach, a zwiedziłem już parę jakichś tłumów, czyli ta religia, można powiedzieć, że przestaje być aż tak znaczącą, ale to jest mój taki tylko cząstkowy, początkowy i naskórkowy obraz religii jako takiej. Może jakaś laicyzacja się tutaj zaczyna wkradać. No, w wielu miejscach na świecie przecież mamy z tym do czynienia.
Nawet należąco się kłania tylko po to, żeby krakersa dostać. Czwane te zwierzęta. Tego im odmówić nie można. Nie uciekajcie. Akurat one was dogonią, bo to są szybkie stworzenia.
Dokonując pewnego, aczkolwiek istotnego uproszczenia, kompleks świątynny Taiji jest odpowiednikiem naszej Jasnej Góry, choć ze znacznie dłuższą historią. Najważniejsza świątynia? Pawilon Świętej Buddy. Największy drewniany budynek na świecie. W nim, jak sama nazwa wskazuje, zobaczymy ogromny posąg Buddy. Całość klasztoru wpisana jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Dzieje sięgają ósmego wieku, a każdego roku odwiedzają go nie tylko Japończycy, ale również turyści z całego świata. Jednak umówmy się, tak naprawdę większość przyjeżdża tu nie dla budynku, ale by zobaczyć jelenie. Co na ten temat sądzicie? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, a tymczasem, jak zawsze uszanowanko, zostawcie komentarz, like i subskrypcję. Do zobaczenia.